Cześć, witajcie na kolejnych zajęciach. Tym razem sobie rozrobimy zadanie z ciągiem arytmetycznym. Przejdźmy do treści. Miary kątów wewnętrznych wielokąta tworzą ciąg arytmetyczny. Najmniejszy z kątów ma miarę 119 stopni, a największy 169. Wiedząc, że suma Sn miar kątów n kąta określona jest wzorem, który wygląda tak, tak? Sn równa się w nawiasie n-2 poza nawiasem razy 180 stopni. Oblicz liczbę boków tego wielokąta, tak? Moją podpowiedzią taką pierwszą, no, będzie po pierwsze wykorzystanie tego wzoru Sn na sumę, tak, w ciągu arytmetycznym. I co mamy dane? No, mamy dane to, czyli musimy wyznaczyć niewiadomą n, tak? I tak samo nie mamy sumy, ale mamy dany ten wzór i skoro one są sobie równoważne, to znaczy, że co? No, można to przyrównać, tak? I będziemy mieć tylko niewiadomą n, bo tu jest i tu jest, a tu podstawimy dane, tak? Jeżeli jeszcze macie wątpliwości, to sprawdźcie z drugą odsłoną, jakie nam wyszły wyniki.